Cześć, witam Cię serdecznie. Witam w ramach projektu gruplowe kropka p l, projektu szkoleniowego, który odpowiada za skuteczną sprzedaż ubezpieczeń grupowych i mam nadzieję przyczynia się również do Twojego rozwoju sprzedaży i rozwoju sprzedaży Twojego zespołu. Nazywam się Waldemar Poberejko i dzisiaj zapraszam Cię do kolejnego odcinka i filmiku. Zapraszam oczywiście również do komentowania, udostępniania i dzielenia się z innymi tymi informacjami i tą wiedzą. A dzisiaj wrócimy trochę do historii ubezpieczeń grupowych i powiemy sobie o kilku ciekawych rzeczach, które miały miejsce wtedy. Otóż ubezpieczenia grupowe i pierwsze polisy w ramach ubezpieczeń grupowych zostały, słuchajcie, wystawione w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym. No i oczywiście odpowiadał za to wtedy Państwowy Zakład Ubezpieczeń. Co ciekawe, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym ilość osób ubezpieczonych w Polsce w ramach ubezpieczenia grupowego sięgnęła już cz-, ponad czternastu milionów osób. I co ciekawe i co więcej, ponad dziewięćdziesiąt sześć procent osób wtedy pracujących w firmach, w zakładach pracy posiadało ubezpieczenie grupowe. Ponad dziewięćdziesiąt sześć procent, czyli ogromne, prawie stuprocentowe pokrycie pola ubezpieczeniowego w ramach ubezpieczeń grupowych. Oczywiście zakres ubezpie-, a, jeszcze odniosę się może do, do tego, jak to jest dzisiaj. Dzisiaj w ramach ubezpieczeń grupowych mamy ubezpieczonych około siedemnastu milionów osób, ale tutaj mamy również osoby, które indywidualnie kontynuują ubezpieczenia grupowe, czyli w tym jednym worku są również te polisy. Natomiast z różnych statystyk i badań, y, okazuje się, że w tej chwili ten poziom osób ubezpieczonych do ilości pracujących w Polsce to jest poziom mniej więcej sześćdziesięciu, sześćdziesięciu kilku procent Polaków, którzy posiadają ubezpieczenia grupowe w zakładach pracy. Wracając do naszej historii, do naszej przeszłości, jak wyglądały świadczenia? Oczywiście one były bardzo skromne i bardzo ubogie. E, ubezpieczenia grupowe zresztą z racji ich popularności wtedy stanowiły taki element trochę szerszego systemu, e, ochrony pracowników, e, państwowo-społeczno-pracowniczego. E, natomiast w zakresie mieliśmy tak naprawdę tylko śmierci, podstawowe rzeczy, śmierci członka rodziny, ale oczywiście urodzenie dziecka już również się w tym pakiecie ubezpieczeniowym pojawiało. Ubezpieczenia medyczne typu szpital, operacje chirurgiczne czy wystąpienie poważnej choroby wtedy oczywiście nie miały miejsca, nie było takich produktów w Polsce. One dopiero pojawiły się w latach dziewięćdziesiątych w momencie pojawiania się P Z U Życie, Powszechnego Zakładu Ubezpieczeń na Życie S A, który wprowadzał stopniowo te produkty i rynek ubezpieczeń grupowych właśnie poszedł w ich kierunku. I dzisiaj są one zresztą bardzo, bardzo popularne i rozwijają się mocno. Kolejna rzecz to sumy ubezpieczenia.
Popatrzcie, moi drodzy, suma ubezpieczenia na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w ramach ubezpieczeń grupowych to była kwota na poziomie piętnastu tysięcy złotych. To była taka suma ubezpieczenia funkcjonująca dość powszechnie. Oczywiście można było ją gdzieś tam podnosić w ramach podnoszenia składki innych pakietów, ale to raczej były sytuacje sporadyczne. Jak wyglądała wtedy pensja, przeciętna wypłata? Polak zarabiał wtedy między trzy a cztery tysiące złotych. Czyli tak naprawdę świadczenie z tytułu śmierci osoby ubezpieczonej to była kilkukrotność jego wynagrodzenia, czyli dość niewielkie, dość niewielkie pieniądze i dość niewielkie świadczenie. Co ciekawe, słuchajcie, mały Fiat, szczyt technologii wtedy kosztował na wolnym rynku, uwaga, ponad sto tysięcy złotych. Złotych. Tyle kosztował mały Fiat. Suma ubezpieczenia z tytułu śmierci osoby ubezpieczonej była na poziomie piętnastu tysięcy złotych. Jeszcze jedna ciekawostka w ramach ubezpieczeń grupowych tamtych czasów to jest taka, że za złożenie dokumentów do Towarzystwa Ubezpieczeniowego, do P Z U, nie odpowiadał pracownik, tylko obowiązkiem złożenia dokumentów, obowiązek złożenia dokumentów spoczywał na firmie, na zakładzie pracy, na ubezpieczającym. No, wychodzono wtedy z założenia takiego, że pracownik nie może w trudnych dla siebie sytuacjach, czy jego rodzina w trudnych psychicznie sytuacjach, nie może zajmować sobie jeszcze głowy papierami, dokumentami i bieganiem po urzędach. Także pracodawca, zakład pracy odpowiadał za te wszystkie czynności. Tak wyglądała historia ubezpieczeń grupowych. Oczywiście dzisiaj rozwój ubezpieczeń grupowych jest bardzo mocny. Mamy bardzo wiele elementów, często kilkadziesiąt świadczeń złożonych. Oczywiście, niestety, nad czym ja boleję dalej, to urodzenie dziecka czy śmierć rodziców, teściów jest w tym pakiecie ubezpieczeniowym. I tutaj często, słuchajcie, odniosę się może do tego, często prowadzę dyskusje z, z doradcami, z agentami, którzy, którzy sprzedają polisy indywidualne i mówią, a ubezpieczenia grupowe to, to, to nic nie warte, zabezpieczenie i tak dalej, i tak dalej, co to jest za polisa. I powiem Wam tak, yy, ubezpieczenia grupowe są ogromną wartością, ponieważ bardzo często jeszcze ponad połowa Polaków yy, ma takie polisy i stanowią one jedyne źródło ich zabezpieczenia. I na to trzeba tak popatrzeć, ale oczywiście jednocześnie zgadzam się z tymi poglądami, które mówią, że suma ubezpieczenia z tytułu śmierci na poziomie pięćdziesięciu, czterdziestu, czasem jeszcze gdzieś trzydziestu tysięcy złotych to są pieniądze i świadczenia bardzo, bardzo słabe. Dlatego pracujemy razem z Wami, idę i idziemy w kierunku podnoszenia i budowania świadomości klientów, obniżania świadczeń socjalnych, które tak naprawdę niczego nie zabezpieczają i Dawania realnej, właściwej ochrony ubezpieczeniowej w ramach, w ramach ubezpieczeń grupowych. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to spotkanie. Zapraszam do udostępniania i do zobaczenia oczywiście w kolejnych filmikach. Zapraszam również na gruplowe kropka p l. Pozdrawiam Cię, cześć.